Jest niedziela, dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dziewiętnasta. Kochani małżonkowie, kochani rodzice, kochane dzieci, jest nam bardzo miło, że przyłączacie się do naszej wspólnej modlitwy w swoich ogniskach domowych. Spotkajmy się teraz z Maryją, która wyprasza wszelkie łaski. Zapalmy świece, uklęknijmy i weźmy w dłonie nasze różańce. Dziś będziemy modlić się w intencji naszych rodzin, o siłę i wytrwałość w pokonywaniu codziennych problemów, o wzajemne zrozumienie i wsparcie w momentach kryzysowych, w intencji wszystkich ludzi borykających się z problemami finansowymi i zdrowotnymi, o pokój i suwerenność naszej Ojczyzny i w intencji wszystkich osób poszkodowanych w powodziach, o pokój na świecie, o zaprzestanie walk na Bliskim Wschodzie i na Ukrainie. Ponadto modlimy się w naszych intencjach osobistych. Modlimy się w intencji małżeństwa Beaty i Marcina o łaskę pojednania i odnowy miłości. Za Małgorzatę o duchowe uzdrowienie, nawrócenie do Boga i podjęcie leczenia. O łaskę zdrowia dla Emilii, Anity i Grażyny. Za Magdalenę i syna Dawida o łaskę nawrócenia, duchowe uzdrowienie i powrót do Boga. Za Lusię o światło Ducha Świętego w dobrym przygotowywaniu się do sakramentu pojednania. O cud zdrowia dla Wojciecha i potrzebne siły dla żony i synów. Za Macieja, Piotra i Adama o dar żywej wiary. Za małżeństwo Martyny i Marcina i ich synów o Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej i potrzebne łaski do życia godnego dziecka Bożego, by Bóg był na pierwszym miejscu. Za małżeństwo Wiktorii i Jerzego o Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej do mężnego dźwigania krzyża choroby. Za Halinkę o nieustanną asystencję Ducha Świętego. Modlimy się w podziękowaniu Matce Bożej za uwolnienie księdza Michała Olszewskiego i współpracowniczki oraz w pozostałych intencjach wszystkich uczestników modlitwy Bogu wiadomych.
Modlą się z nami tata, oczywiście mama i ja, Martyna. Tata, przedstaw się pierwszy.
Tata Dawid
Mama Kamila,
i córka
Martyna, mam pięć lat. A ile tata ma?
<laughs> trzydzieści siedem, aniołku.
A mama?
trzydzieści cztery.
To no, to do zobaczenia, miłej modlitwy wam życzę. Pa.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego,
Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego i zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Piąta tajemnica radosna. Znalezienie Pana Jezusa w świątyni. Kiedy Jezus miał dwanaście lat, udał się ze swoimi rodzicami w podróż do Jeruzalem. Józef i Maryja wrócili, ale Jezus został w Jeruzalem, z czego nie zdawali sobie sprawy rodzice. Przez trzy dni szukali go, a gdy go znaleźli, jego mama powiedziała do niego: Synu, dlaczego mi to uczyniłeś? Na co Jezus odpowiedział: Dlaczego mnie szukaliście? Czy nie wiecie, że muszę troszczyć się o sprawy mego Ojca? Odkrywamy w tej tajemnicy, że rodzice troszczą się o dzieci i szanują ich wolność. Rodzice, czy pamiętacie niektóre z waszych niewłaściwych zachowań z czasów waszego dzieciństwa? Opowiedzcie o nich w rodzinie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,
błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,
błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,
błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego i zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Dziękujemy, kochani, za wspólną modlitwę, za wspólne spędzenie czasu z Maryją. Prosimy o udostępnienie naszej modlitwy, aby mogła trafić do jak największego grona ludzi. Dzięki polubieniom i komentarzom tak się stanie. Zachęcamy do napisania własnych intencji na jutrzejszą modlitwę.
Dziękujemy za wspólną modlitwę. Zapraszamy jutro. Błogosławionej nocy.
Do widzenia z Panem Bogiem.